Dobry wieczór, witają Państwa Bronisław Cieślak Żeby jak w każdy czwartkowy wieczór zaprosić Państwa na kolejne spotkanie z Telewizyjnym Biurem Śledczym, cyklicznym programem, w którym opowiadamy, odtwarzamy konkretne, prawdziwe zdarzenia kryminalne, których sprawcy nie są do dziś policji znani, pozostają na wolności.
I Wacław Sondej.
Staramy się do nich dotrzeć, apelując o pomoc do Państwa.
Niedawno we Wrocławiu zdarzył się napad na filię pewnego banku. Napastnik wszedł do środka, wyciągnął coś, co przypominało pistolet, ale okoliczności ułożyły się dla niego niekorzystnie, zaczął się wycofywać. Klienci go ujęli. Dziś chcemy Państwu opowiedzieć historię, w której także, można powiedzieć, dla bandytów okoliczności układały się wyjątkowo źle. Było mnóstwo świadków, ofiary opierały się bandytom, a jednak oni wytrwale, konsekwentnie dążyli do celu. Udało im się. Są do dziś nieuchwytni. A było to tak.
Pierwsza historia, którą chcemy dziś Państwu opowiedzieć, wydarzyła się w małej miejscowości niedaleko Słupska, w powiecie słupskim. Miejscowość nazywa się Damnica. Mieści się tam tartak, jeden z zakładów przemysłu drzewnego, które dyrekcje mają w Lęborku. 10 maja bieżącego roku, mniej więcej 5 miesięcy temu, miało to zdarzenie miejsce. Tego dnia trzyosobowa ekipa, kasjerka, pani Adela, kierowca Paweł i konwojent Tadeusz udali się do oddziału banku handlowego w Słupsku przy ulicy Deotymy po pieniądze, które niewiele później miały być wypłacone pracownikom tego tartaku. Starali się zawsze wracać do miejscowości, z której wyjechali po te pieniądze różnymi drogami. Tym razem wybrali najkrótszą. Była około 9 rano, kiedy minęli Mianowice. Wysłaliśmy tam naszą ekipę, naszą kamerę i uzyskując taką zgodę, opowiemy to Państwu ustami samych uczestników tego zdarzenia.
W dniu 10 pobraliśmy pobory dla naszych pracowników w banku w Słupsku. Jadąc w drodze powrotnej na wysokości Mianowice, a pomnik złożony z kamieni, zauważyłem, że chce nas wyprzedzić samochód osobowy marki Ford na niemieckich rejestracjach. Zobaczyłem do tyłu i mówię do kolegi Pawła, weź go powolutku puść, bo się dwa razy przymierzam, jedziemy środkiem jezdni. W pewnym momencie jest na wysokości naszego żuka, widzę, jak otworzył drzwi, otworzył szybę otworzył w oknie, wyjął metalową brechę i zaczął nas stuk bić po szybach i po blachach.
W pierwszym momencie chciałem się zatrzymać, ale po drugim uderzeniu stwierdziłem, że to jest napad i zajechałem im drogę i jechałem środkiem drogi.
I jeszcze w tym momencie mówię do Pawła: Paweł, dawaj, dawaj szybciej, bo czuję, że to jest napad.
Przed nami jechał autobus szkolny, który postanowiłem wyprzedzić. Myślałem, że oni się wystraszą tego, że tam dzieci siedzą, no i wyprzedziliśmy ten autobus. No i jechaliśmy teraz tą prostym odcinkiem. Cały czas jadąc środkiem drogi.
W pewnym momencie zauważyłem, że wychylił się człowiek w kominiarce, wyjął karabin, zaczął w naszą stronę strzelać. Popękane zostały szyby w tylnej części samochodu.
Kiedy kolega powiedział, że do nas strzelają, że to jest napad, zaczęłam się śmiać, mówię, kto do nas strzela? Ale obejrzałam się do tyłu samochodu, zauważyłam samochód osobowy, z szyberdachu wystawała postać w kominiarce z długą bronią i do nas strzelali.
Na wysokości Zagórzyc została wystrzelona przednia szyba. W tym momencie się wystraszyłem, skuliłem się i jechałem w takiej pozycji cały czas. Bałem się, że dostanę w tył głowy. I w takiej pozycji jechałem przez całą drogę, kontrolując cały czas drogę w lusterku bocznym.
Nie wiedziałam, co mam robić, zaczynałam odpinać pasy, ale pomyślałam w pewnej chwili, że jak odepnę pasy, mogę wypaść przez drzwi. Pasy zapięłam, nałożyłam marynarkę na głowę, bo zaczęła sypać się przednia szyba. Skuliłam się, głowę między kolana i w takiej pozycji już jechałam całą drogę.
W tym momencie rzuciłem się na, bo tu kuleczki leciały cały czas do środka, położyłem się na dywan, zdjąłem okulary i już tak calutką drogę jechałem do Damnicy do momentu wjazdu na tartak.
W tym miejscu myślałam już, że jesteśmy bezpieczni. Wjeżdżaliśmy do Damnicy. Myślałam, że nie odważą się jechać za nami i strzelać. Jednak tu jest dużo ludzi. Jechał za nami autobus szkolny, który mijaliśmy. Ale oni byli zdecydowani na wszystko. Strzelali do końca. Strzelali przez całą miejscowość. Strzelali do samego zakładu.
Jadąc przez Damnicę, cały czas trąbiłem.
Myślałem, że zwrócę uwagę ludzi, żeby tam było jakieś zamieszanie.
Że ktoś udzieli nam pomocy, że ktoś zawiadomi policję, że zauważy, co się dzieje. Wjeżdżając sobie na zakład, mieliśmy szybę wybitą. Ja podniosłam głowę, zaczęłam krzyczeć do pracowników, którzy tutaj na placu pracują, że to jest napad, ratujcie, pomóżcie. Zatrzymaliśmy się tutaj w tym miejscu, na tych kłodach. Kierowca wyskoczył z samochodu, zostawił drzwi otwarte. Do mnie podszedł napastnik w kominiarce, otworzył drzwi, przystawił mi broń do głowy i krzyknął kasa. Ja miałam torebkę tutaj, między siedzeniami. Kierowca, kiedy wyskoczył, zostawił drzwi otwarte. Stał tutaj klient samochodem i stał ten klient koło samochodu. Ja tylko spojrzałam się kątem oka na tego napastnika, złapałam tą torebkę i wyrzuciłam z myślą, że ten klient ją złapie. Ale z drugiej strony Żuka podbiegł następny napastnik w kominiarce, złapał torebkę i uciekł.
Ja wziąłem kij do ręki, myślałem, że unieszkodliwię jeszcze klienta. W tym czasie dostałem pistoletem gazowym po oczach. Nic nie widziałem, usiadłem sobie na kłody. Usiadłem sobie na kłody, zakrwawiony, przyszli, pomogli mi trochę wytrzeć oczy i tak to się skończyło.
Panowie, zauważyliście, że na teren tartaku wjeżdża żuk i co było dalej?
Kasjerka krzyczała, że napad jest, nie?
Napad.
No i my pobiegliśmy w kierunku tego napadu, nie? I za nim, za żukiem jechał Ford, nie?
Ford Escort.
Blisko jechał?
Zaraz za nim. Zaraz za nim, tak, tak.
Jak panowie słyszeliście kasjerkę, to co zrobiliście?
Biegliśmy w stronę tego.
Wyskoczył facet z samochodu, z Forda, żuk uderzył w kłodę, wyskoczył facet i słyszałem, oddaj kasę. A słyszę głos chyba kolegi, napad, nasze pieniądze.
Ja, no.
No to no, chociaż zabezpieczyć, żeby nie uciekł, nie?
Pały i szyby wybili.
No, chodzimy do samochodu z kołami, a facet z lufą, dwulufą, nie? Przy szybę, tylnie drzwi do nas kierują. To odskoczyliśmy za ścianę i
No do tyłu wycofali.
moment skoczył i wycofali do tyłu.
Jak on później wracał do tego auta, ten, który wyskoczył?
No biegł.
Szybciutko.
Skoczyli i jeszcze z bronią.
Ten już aż koła zapiszczały.
Skoczył do samochodu jeszcze z bronią obydwa.
No.
Tak, i cofali do tyłu.
I tu wycofali się i poszli.
Wycofali.
Około 5 miesięcy minęło od tego zdarzenia, a jednak, jak Państwo widzieli, jeszcze tyle emocji tkwi w uczestnikach i świadkach tego napadu. Bandyci zrabowali w tym dniu 17 500 zł. To były pieniądze przeznaczone na wypłatę dla pracowników tartaku. Nie jakaś niebotyczna kwota. Z tego wynika, że w tartakach także ludzie nie najlepiej zarabiają. Poza tym zrabowano torebkę, w niej właśnie były owe pieniądze, a tam także były rzeczy osobiste pani Adeli, kasjerki. Między innymi Szeroka obrączka, dwa złote pierścionki, dwa komplety złotych kolczyków, książeczka czekowa i tak dalej, i tak dalej. Niesamowitą liczbę rzeczy można pomieścić, okazuje się, w damskiej torebce.
Ale rzecz nie tylko w szkodzie materialnej, w wysokości tych szkód. Ja myślę, że Państwo to widzieli. No, ten napad ma swój kaliber, ponieważ przecież użyta była broń, broń palna, ostra. To była, muszę od razu powiedzieć, broń dwulufowa, myśliwska, tak zwany bok, to znaczy dwie lufy usytuowane jedna nad drugą, a nie tak jak w dubeltówce obok siebie.
Nietypowa, dodajmy.
To szczegóły, wszyscy troje, co prawda na szczęście przeżyli, doznali obrażeń, dwójka niewielkich, najciężej ranny. Mam wszystkie te trzy zaświadczenia lekarskie, został kierowca. Oto fotografia. W zaświadczeniu pisze, że pan Paweł O. doznał rany postrzałowej głowy okolicy potylicznej prawej, ciało obce, śrut. Aha, zapomniałem powiedzieć, że to jednak była broń śrutowa. No ale i od takiej można zginąć. Zdumiewa desperacja tych sprawców, ponieważ jak już poprzednio mówiłeś, Wacku, oni mieli powody, żeby się spłoszyć wcześniej. Z determinacją dążyli. Czasem się mówi, że jak nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze. Tu wiadomo od początku, o co chodziło.
Oni prawdopodobnie dosyć długo przygotowywali się do tego napadu, między innymi mieli samochód pochodzący z kradzieży. Wiemy, że był to samochód na niemieckich numerach rejestracyjnych, Ford Escort. Niedługo zresztą trafiono na ślad tego samochodu, opowie nam o tym policjant.
Mamy w tej sprawie relację, tak?
No właśnie, jest z nami aspirant Andrzej Tyrański z Komendy Miejskiej Policji w Słupsku. Panie aspirancie, dlaczego pan nas zaprosił do tego lasu w to miejsce?
Dlatego, że kilka minut po napadzie otrzymaliśmy informację, że na polnej drodze w pobliskim lesie nastąpił wybuch i wydobywa się z tego miejsca smuga dymu. Udaliśmy się w to miejsce i znaleźliśmy palący się jeszcze samochód, Ford Escort, ten, którym poruszali się sprawcy napadu.
To panie aspirancie, w takim razie jak sprawcy napadu wydostali się z tego lasu?
Prawdopodobnie w ten sposób, że mieli przygotowany drugi samochód. Tym samochodem może być samochód Renault starego typu, koloru wiśniowego.
Dlaczego? Mhm.
Dlaczego? Samochód ten widziany był, jak przemieszczał się, odjeżdżał z tego właśnie miejsca i jechał w kierunku na Święcichowo do Żelkowa. W samochodzie tym były widziane dwie osoby, dwóch młodych mężczyzn.
Napadu dokonało prawdopodobnie trzy osoby.
Trzy osoby. Nie wiadomo gdzie, co się stało z trzecią osobą.
Mhm.
Być może świadkowie nie zauważyli trzeciej osoby, która siedziała na tylnym siedzeniu. Prócz tego spalonego Forda, jednemu ze sprawców w czasie pościgu Żuka spadła z głowy czapka baseballówka.
Ona była koloru niebieskiego, prawdopodobnie jeszcze miała jakieś paski, być może pomarańcz, coś takiego. I to jest czapka, która spadła sprawcy, temu, który strzelał przez szyberdach do samochodu ŻUK.
Ktoś mógł podnieść tą czapkę, znaleźć ją i zabrać.
Tak, mogło być coś takiego, że po tej drodze jechał ktoś samochodem Polonez.
To też widzieli świadkowie.
Bliższy, tak, być może, bo prawdopodobnie ten Polonez zwalniał przy tej czapce. Czy się zatrzymał, czy ta osoba, czy kierujący tą czapkę zabrał, czy nie, tego nie wiemy.
Mhm.
Po prostu tej czapki nie znaleźliśmy, a było to w rejonie miejscowości Zagórzyce.
Czyli apelujemy do widzów o to, żeby, jeżeli ktokolwiek wie o tej czapce coś więcej, jeżeli może ją podniósł, żeby zgłosił się do Komendy Miejskiej Policji w Słupsku i tą czapkę wam dostarczył.
Tak, o to apelujemy.
Nasz reporter rozmawiał z panem aspirantem dokładnie w miejscu, gdzie znaleziono spalony samochód marki Ford Escort.
Mamy bodaj w komputerze zdjęcia tego samochodu, jak on wyglądał no, po ugaszeniu tego wraka.
Tak, na leśnym dukcie znaleziono go. Może ktoś z państwa coś na ten temat wie, może poznaje ten samochód, a może wie coś na temat wiśniowego Renault, którym sprawcy uciekli później po spaleniu tego samochodu. Poszukujemy wszelkich informacji na ten temat.
W z dokumentów policyjnych wynika, że sprawa była głośna, pisała o niej lokalna słupska prasa. Z końcem maja komendant miejski policji tamtejszy wyznaczył zresztą nagrodę pieniężną. Ta nagroda pozostaje, proszę Państwa, aktualna dla ludzi, którzy swoimi informacjami przyczynią się do wykrycia sprawców. Aspirant wszystkie pytania właściwie już zadał. Jeśli zatem przypomnę tylko, kiedy to było, a mianowicie 10 maja bieżącego roku i gdzie to było. Niedaleko wsi Mianowice, na trasie między Słupskiem a Damnicą. 9 rano, może ktoś pamięta, przejeżdżając, przechodząc na rowerze, samochodem, nie wiem, jakieś okoliczności towarzyszące temu zdarzeniu, jakichś ludzi, co z tą czapką, gdzie wcześniej był ten skradziony samochód.
Może ktoś coś pamięta, może ktoś coś wie, może ktoś zechce podzielić się tymi informacjami. Czeka na nie oficer dyżurny Komendy Miejskiej Policji w Słupsku, numer telefonu 059 845 11 11.
Lub też nasz telefon telewizyjnego biura śledczego 071 78 55 330.
Historia, którą teraz chcemy Państwu opowiedzieć, wydarzyła się w innym rejonie Polski, choć też na północy, w rejonie Starogardu Gdańskiego i z tą poprzednią naszą opowieścią nie ma nic wspólnego, poza terminem. Przypadek zdarzył, że podczas kiedy ten opowiedziany napad miał miejsce 10 maja bieżącego roku, to 9 maja, czyli poprzedniego dnia, na biurku oficera dyżurnego Komendy Powiatowej Policji w Starogardzie zadzwonił telefon i tak rozpoczęte zostało śledztwo, którego bohaterem był człowiek, który nazywał się Kazimierz Gęcza.
Pan Kazimierz miał 53 lata. Był samotnikiem, mieszkał na wsi, z dala od sąsiadów, stronił od ludzi, nie lubił ludzi.
Mamy jego zdjęcie.
Mamy jego zdjęcie, jak to określają policjanci w swoim slangu, zdjęcie przyżyciowe, a więc zrobione za życia. Nie utrzymywał kontaktów także z rodziną, nawet z własną siostrą. Kiedy był proszony swego czasu na Wielkanoc, odmówił, twierdząc, że musi pilnować swojego domu przed złomiarzami, bo go już kiedyś okradli. Nasz reporter dotarł do siostry pana Kazimierza, rozmawiał z nią.
Bał się brat mieszkać sam?
Moim zdaniem bał się.
A dlaczego stronił od ludzi? Od rodziny generalnie też.
Może nie wierzył nikomu.
A dlaczego? Czym to było spowodowane?
Trudno mi powiedzieć naprawdę.
Czy były jakieś sytuacje, w których brat mówił, że czuje się zagrożony, że ktoś go nachodzi, ktoś chodzi po jego posesji?
Mówił, że ciągle kupić chce jakieś tam za bezcen tam te jakieś takie tam złomostwa, na przykład tam dźwigary chcieli kupić od niego, drut zbrojeniowy chcieli kupić, coś do karety, żeby tam zbudować, chcieli kupić. No ale on nic nie chciał sprzedać, nie?
A dlaczego nie chciał nic sprzedać?
Bo to jest jego, on to cenił, co on ma, nie?
Ta wieś nazywa się Grabowo, to jest gmina Bobowo pod Starogardem. No tu właśnie mieszkał, jak Państwo widzą, nie najkorzystniej się to obejście prezentuje. Częściowym usprawiedliwieniem tego stanu niech będzie fakt, że po śmierci rodziców przez kilkanaście lat mieszkał tu sam. A teraz pokażemy Państwu, jak zajście, które doprowadziło do tej tragedii, mogło wyglądać. To nasze domniemania, nasza inscenizacja.
Co wy tu robicie na mojej gospodarce? Nie drzyj się, wariacie!
Weź już mojego gospodarza!
Panie, uspokój się!
Spokojnie, człowiek!
Ja cię zaraz uspokoję!
Zostawiam cię tu samego.
Tak mogło być, ale jak było naprawdę, nie wiemy. Ani nie wiemy, ilu było sprawców, ani w jakich konkretnych okolicznościach doszło do tego zabójstwa, ani kiedy do niego doszło tak naprawdę.
No, jest tutaj jednak pewna wskazówka, bowiem mamy informację, że 5 maja sąsiedzi widzieli dym unoszący się z zabudowań pana Kazimierza Gęczy. Natomiast 3 maja jeden z sąsiadów widział go żywego, ba, zwracał mu uwagę, aby oczyścił własny rów melioracyjny, bowiem woda z tego rowu zalewała pola owego sąsiada.
Czyli trzeciego jeszcze żył,
5 widziano dym
a dziewiątego to jest ta data, od której zaczęliśmy, no to jest już właśnie ujawnienie tego nieszczęścia zwłok.
przez lekarzy weterynarii.
Dnia 9 maja tego roku wraz z kolegą udaliśmy się do wsi Grabowo, do gospodarstw indywidualnych w celu zbadania bydła w kierunku gruźlicy i białaczki. Tego też dnia mieliśmy badać bydło pana Kazimierza Gieńczy, który mieszkał samotnie poza wsią na wybudowaniu. Gdy przybyliśmy na miejsce, musieliśmy postawić samochód przed posesją, ponieważ wjazd był zarośnięty dużą, wysoką trawą i krzakami. Gdy weszliśmy na teren gospodarstwa, zauważyliśmy brak gospodarza. Słyszeliśmy tylko odgłosy bydła z pomieszczeń gospodarczych. Postanowiliśmy szukać gospodarza. Drzwi jednego z pomieszczeń, gdzie mieszkał pan Gęcza, były zamknięte na kłódkę, natomiast drugie nie. Otworzyliśmy te drugie drzwi i po otwarciu zauważyliśmy, że pomieszczenie jest wypalone, były ślady spalonych gazet i innych przedmiotów.
To są zdjęcia zarejestrowane policyjną kamerą. Tak wyglądało to pomieszczenie. Na szczęście ogień do następnych pomieszczeń nie przeszedł. Co ciekawe, straż pożarna wykluczyła, aby pożar w pomieszczeniu mógł być spowodowany zwarciem w instalacji elektrycznej. Nasze zatem sugestie o celowym podpaleniu wydają się być trafne.
Czy ja wiem, czy on nie ma wrogów? Tego nikt nie wie. Mógł mówić, że ma pieniądze, chce kupić ten dom, czy tam zbudować, bo przecież materiały były. I może ktoś nie wierzył na przykład. I mógł go zaatakować. Wykluczyć nie można nikogo.
Powrócę jeszcze raz do zdjęcia, które przed chwilą Państwo widzieli. Kazimierz Gęcza został znaleziony właśnie w takiej sytuacji, w takiej pozycji, ale tu zaskoczenie. Nie zginął od ciosu zadanego tępym narzędziem w głowę, chociaż taką ranę na głowie znaleziono. Zmarł na skutek zaczadzenia. W ogóle w tej sprawie, poza tymi faktami, które przedstawiliśmy, wiemy niewiele, a z całą pewnością dużo, dużo za mało.
To znaczy, wiesz, w sensie medycznym o przyczynie śmierci można oczywiście, odwołując się do opinii biegłych, coś powiedzieć wyraźnego. Natomiast o powodzie tej śmierci tu śledztwo utknęło. Rozważane były najprzeróżniejsze, jak mamy to w tych aktach, hipotezy. Policja na przykład ustaliła, że tego dnia w tej wiosce odbywała się dyskoteka, więc w tych jakby rejonach szukano do...
Te dyskoteki odbywały się na zmianę we wsi okolicznej w Panczewie i w Grabowie. Wtedy właśnie w Grabowie. Tak czy owak uczestnicy tych dyskotek, bo to na ogół te same osoby, ta sama młodzież zresztą.
Tak, w jego obejściu kolejna ewentualność. Znaleziono odciski opon jakiegoś ciężkiego samochodu. Jak słyszeliśmy z wypowiedzi siostry, Kazimierz miał mnóstwo złomowanych starych maszyn w obejściu. Po tym rejonie krążą skupujący złom, złomiarze, nazywa ich okoliczna ludność oczywiście, więc może tutaj gdzieś należałoby szukać, ale...
Była jeszcze jedna hipoteza, mianowicie dotyczyła ona mieszkańców, sąsiadów po prostu, ponieważ jak już mówiliśmy, pan Kazimierz zwykł był wybiegać z siekierą, kiedy ktoś się pojawił w okolicy. Może właśnie wtedy, w tym feralnym dniu doszło do awantury, w trakcie której zdarzenia potoczyły się w tym właśnie tragicznym kierunku.
A co ciekawe, jak pamiętasz, niewiele później, w bezpośrednim następstwie czasowym i w tej samej okolicy, w rejonie sąsiednich wiosek, miały miejsce dwa inne, podobne napady.
Na też starsze, też samotnie mieszkające.
Z tego jeden wyjątkowo brutalny.
No właśnie i to oczywiście każe przypuszczać prowadzącym to śledztwo policjantom, że wszystkie te trzy napady były dziełem tej samej przestępczej, gangsterskiej grupy. Ale tak można podejrzewać, trzeba to umieć udowodnić.
Tak, tak, jest takie powiedzenie, wiedzą sąsiedzi, na czym kto siedzi. Ono dotyczy także takiej sytuacji, jak w tym przypadku, kiedy rzecz ma związek z samotnikiem stroniącym od ludzi. Jest wielce prawdopodobne, że ktoś jednak coś z sąsiadów na ten temat wie. Nie chcę używać stwierdzenia, że trzeba przerwać zmowę milczenia. Może to jest pojedyncza informacja, ale trzeba się nią z policją podzielić.
Nie musi być zmowa. Wystarczy, żeby było blokujące informacje milczenie. Jeśli by ktoś z Państwa wiedząc chciał podzielić się tymi informacjami, bardzo o to proszę, to niech uprzejmie zanotuje numer telefonu prowadzących to dochodzenie policjantów. Oficer dyżurny Komendy Powiatowej Starogard Gdański, kierunek 058 77 54 400. Nasz numer telefonu telewizyjnego Biura Śledczego pamiętasz już na pamięć?
071, kierunkowy do Wrocławia i 78 55 330. Chętnie będziemy pośrednikami pomiędzy państwem a policją. Proszę dzwonić z dobrymi wiadomościami, to znaczy z dobrymi wiadomościami dotyczącymi złych spraw, ale one są dobre, bo one mogą przyczynić się do ukarania sprawców.
Dziękujemy Państwu już uprzejmie. To wszystko na dzisiaj. Czekamy na telefony, na korespondencję od Państwa, a pod wskazanymi policyjnymi numerami czekają oficerowie dochodzeniowi.
My pojawimy się tutaj za tydzień. Zapraszamy dziś zaś. Dziękujemy. Dobranoc.
Dobranoc Państwu.